Syberia to jeden z największych, najbardziej surowych i bezlitosnych regionów na Ziemi. Kraina, w której odległości liczy się w tysiącach kilometrów, a natura przez większość część roku dyktuje własne, niepodważalne prawa. Zimą temperatury spadają tu do ekstremalnych wartości, latem zaś rozmarzająca ziemia i topniejący lód uwalniają siły, które potrafią zmienić krajobraz w ciągu zaledwie kilku tygodni. W tym filmie przyjrzymy się siedmiu najdłuższym rzekom Syberii, opierając się na potwierdzonych danych geograficznych i hydrologicznych. Sprawdzimy, które z nich biją rekordy długości, przepływu i powierzchni dorzeczy i dlaczego należą do największych rzek na całej planecie. A więc otwórzmy nasz ranking. Miejsce siódme. Rzeka Wiluj. Wiluj to jedna z największych rzek wschodniej Syberii i najdłuższy dopływ Leny. Ma dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt kilometrów długości, a średni przepływ przy ujściu wynosi około tysiąc siedemset metrów sześciennych wody na sekundę. Jej system rzeczny wraz z terenami zalewowymi może osiągać nawet trzydzieści kilometrów szerokości, choć samo koryto rzeki rzadko przekracza jeden kilometr. Średnia głębokość Wiluju wynosi około ośmiu metrów, natomiast jego dorzecze obejmuje czterysta pięćdziesiąt cztery tysiące kilometrów kwadratowych. Rzeka przepływa przez Jakucję i kraj krasnojarski, a przez znaczną część roku pozostaje skuta lodem, od października aż do maja. Wiluj jest siedliskiem jesiotra, nelmy, czyra i tajmienia. Z rzeką wiąże się także jedna z najbardziej zagadkowych syberyjskich legend o tak zwanej Dolinie Śmierci, gdzie według lokalnych podań zaginęła spora ilość śmiałków chcących zbadać to miejsce, a w jej centrum ma znajdować się tajemnicza metalowa konstrukcja ukryta w ziemi. Miejsce szóste. Rzeka Amur. Amur to rzeka o ogromnym znaczeniu geograficznym, przyrodniczym i politycznym. Jej długość wynosi dwa tysiące osiemset dwadzieścia cztery kilometry, a średni przepływ przy ujściu sięga około dziesięć tysięcy osiemset metrów sześciennych na sekundę. W dolnym biegu szerokość koryta dochodzi do pięciu kilometrów, a maksymalna głębokość przekracza pięćdziesiąt siedem metrów. Rzeka powstaje ze zbiegu Szyłki i Argunu i uchodzi do Morza Ochockiego, a jej dorzecze zajmuje milion osiemset pięćdziesiąt sześć tysięcy kilometrów kwadratowych. Amur wyznacza naturalną granicę między Rosją a Chinami i przepływa również przez terytorium Mongolii. To jeden z najbogatszych ekosystemów rzecznych Azji. Żyje tu około stu czterdziestu gatunków ryb, w tym sześć endemitów oraz największy jesiotr świata, kaługa, osiągająca niemal sześć metrów długości.
Miejsce piąte. Dolna Tunguska. Dolna Tunguska to jedna z najbardziej dzikich i niedostępnych rzek Syberii. Ma dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć kilometrów długości, a jej średni przepływ przy ujściu do Jeniseju wynosi około trzy tysiące sześćset metrów sześciennych na sekundę. Choć system rzeczny wraz z jeziorami przybocznymi może lokalnie osiągać dwadzieścia kilometrów szerokości, samo koryto przez większość biegu ma zaledwie kilkanaście metrów. Maksymalna głębokość sięga nawet stu metrów, przy średniej zaledwie cztery do sześciu metrów. Dorzecze Dolnej Tunguski obejmuje czterysta siedemdziesiąt trzy tysiące kilometrów kwadratowych, a w jej obrębie znajduje się aż siedemnaście tysięcy jezior i stawów. Rzeka słynie z licznych progów i wirów, które praktycznie uniemożliwiają żeglugę na całej jej długości. Miejsce czwarte. Rzeka Jenisej. Jenisej to jedna z najpotężniejszych rzek świata i główna arteria środkowej Syberii. Ma trzy tysiące czterysta osiemdziesiąt siedem kilometrów długości, a jego średni roczny przepływ przy ujściu do Morza Karskiego wynosi aż siedemnaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden metrów sześciennych na sekundę. W dolnym biegu system terenów zalewowych może osiągać nawet siedemdziesiąt pięć kilometrów szerokości, podczas gdy samo koryto miejscami ma do pięciu kilometrów. Maksymalna głębokość rzeki sięga siedemdziesięciu metrów, a powierzchnia jej dorzecza to dwa miliony pięćset osiemdziesiąt tysięcy kilometrów kwadratowych. W okresach wezbrań poziom wody potrafi wzrosnąć nawet o dwadzieścia osiem metrów. Natomiast do samego Jeniseju uchodzi około tysiąc pięćset dopływów, czyniąc go jednym z największych systemów rzecznych Syberii. Co ciekawe, miłośnicy fauny spotkają w okolicach rzeki zarówno wielbłąda domowego w rejonach sąsiadujących z południową Syberią i Ałtajem, jak i niedźwiedzia polarnego bliżej ujścia do Morza Karskiego i Arktyki. Na Jeniseju powstały także duże elektrownie wodne, w tym słynna Krasnojarska H P P, jedna z największych w Rosji. Podium naszego zestawienia otwiera najdłuższa rzeka zachodniej Syberii, Ob. Jej długość wynosi trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt kilometrów, a średni przepływ przy ujściu do Morza Karskiego sięga około trzynastu tysięcy pięciuset metrów sześciennych na sekundę. W delcie szerokość terenów zalewowych dochodzi do dwudziestu dziewięciu kilometrów, podczas gdy główne koryto rzeki rzadko przekracza dwa kilometry. Maksymalna głębokość Obu wynosi około czterdziestu metrów, a powierzchnia dorzecza to imponujące dwa miliony dziewięćset siedemdziesiąt dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt siedem kilometrów kwadratowych. Największym miastem nad Obem jest Nowosybirsk, największe miasto Syberii, przez które przebiega także kolej transsyberyjska. Miejsce drugie. Irtysz. Irtysz to najdłuższy dopływ Obu i jedna z najdłuższych rzek Azji. Jej długość wynosi cztery tysiące dwieście czterdzieści osiem kilometrów, a średni przepływ przy ujściu sięga około dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt metrów sześciennych na sekundę. Wraz z terenami zalewowymi rzeka może osiągnąć nawet trzydzieści pięć kilometrów szerokości, choć samo koryto zazwyczaj nie przekracza ośmiuset metrów. Maksymalna głębokość Irtyszu wynosi około piętnastu metrów, a powierzchnia jego dorzecza to milion sześćset czterdzieści trzy tysiące kilometrów kwadratowych. Źródła rzeki znajdują się w Ałtaju Mongolskim, a Irtysz przepływa także przez Chiny, Kazachstan i Rosję, zanim zasili wody Obu. I miejsce pierwsze. Rzeka Lena. Lena to prawdziwy gigant Syberii i jedna z największych rzek świata. Ma około cztery tysiące czterysta kilometrów długości, czyli mniej więcej tyle, co odległość z Poznania do Bamako, stolicy Mali. Jej średni przepływ przy ujściu do Morza Łaptiewów wynosi aż dwadzieścia jeden tysięcy osiemset metrów sześciennych na sekundę. W dolnym biegu system rzeczny osiąga nawet trzydzieści kilometrów szerokości, choć główne koryto rzeki zazwyczaj nie przekracza trzech kilometrów. Maksymalna głębokość Leny wynosi około dwadzieścia osiem metrów, a powierzchnia jej dorzecza to dwa miliony czterysta dziewięćdziesiąt kilometrów kwadratowych. Lena jest żeglowna na ponad trzy tysiące pięćset kilometrach, a podczas wiosennych powodzi poziom wody potrafi wzrosnąć nawet o piętnaście metrów. Nad jej brzegami znajdują się słynne słupy leńskie, sięgające trzysta metrów wysokości i wpisane na listę UNESCO. Syberia to kraina skali, której trudno szukać gdziekolwiek indziej na świecie. Jej rzeki nie są tylko liniami na mapie. To potężne systemy, które przez tysiące kilometrów kształtują klimat, przyrodę i ludzką historię. I choć dla nas są geograficzną ciekawostką, dla Syberii od wieków pozostają jej prawdziwym kręgosłupem. To już wszystko na dziś. Nie zapomnijcie dać łapki w górę oraz subskrypcji. Zapraszam również do komentowania filmu, co znacznie poprawia jego zasięgi. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.